Każdy, kto choć trochę liznął temat perfum, z pewnością kojarzy nuty zapachowe. W opisach perfum mamy piramidy, a w nich podział na nuty głowy, serca i bazy. Taki opis miałby nam dostarczyć informacji, jakie składniki odnajdziemy w kompozycji zapachowej. A przynajmniej tak mogłoby się wydawać. W praktyce temat jest jednak o wiele bardziej skomplikowany, a nuty wcale nie oddają tego, co rzeczywiście odnajdziemy wewnątrz flakonu. Jak to możliwe? Dziś sobie o tym opowiemy. No to żeby od czegoś zacząć, wyjaśnijmy sobie na początek jedną bardzo istotną rzecz. Nuty zapachowe i składniki to są dwie kompletnie inne rzeczy. Terminem składniki posługujemy się zazwyczaj my, perfumiarze, żeby oddać to, co rzeczywiście wykorzystaliśmy w kompozycji zapachowej. Natomiast nuty? Nuty to jest bardziej taka symboliczna reprezentacja tego, co możemy poczuć, wąchając perfumy. Tworzy się je dla klientów, żeby lepiej pomóc im wyobrazić sobie, jaki to może być typ zapachu, a kiedy już wąchają te perfumy, żeby jakoś nakierować ich umysł, co właściwie czują, bo <laughs> nie oszukujmy się, większość z nas nie jest tak zaawansowanymi niuchaczami, żeby rozłożyć kompozycję na czynniki i dowiedzieć się, co tam wewnątrz pachnie. No dobra, ale przecież jak mamy te nuty, to są tam konkretne rzeczy. Są zazwyczaj opisane jakieś gatunki kwiatów, typu róża, jaśmin, są często jakieś konkretne owoce albo gatunki drzew. Czy to oznacza, że tak naprawdę nie odnajdziemy ich wewnątrz flakonów? Nie zawsze, ale często tak właśnie jest. Żeby Wam pomóc to jakoś sobie wyobrazić, posłużmy się może przykładem. Tutaj macie piramidę zapachową jednych z najbardziej popularnych perfum w niszy. I w nutach głowy mamy gorzkie migdały i szafran, w sercu cedr i egipski jaśmin, a w bazie są ambra, nuty drzewne i piżmo. I żeby nie było, to jest opis wzięty bezpośrednio ze strony oficjalnego dystrybutora tych perfum w Polsce. No dobra, to teraz słuchajcie, popatrzmy sobie, jak wygląda rzeczywisty skład tych perfum. I teraz potrafię sobie wyobrazić konsternację części z Was, kiedy to widzicie. Nie mamy tu kompletnie nic z tych nut, które znalazły się w opisie perfum. Zamiast tego mamy nazwy dziesiątków, pewnie większości z nas nic nie mówiących związków chemicznych. To jest, słuchajcie, rzeczywisty skład tych perfum, odczytany na podstawie chromatografii gazowej sprzężonej ze spektrometrią mas. To jest taka metoda analizy, którą można sprawdzić skład perfum, kosmetyków, ale na przykład też olejków eterycznych czy ekstraktów z roślin. Tą analizę udostępnił akurat perfumiarz Christopher Laudamiel na profilu instagramowym Fragrance Drama. Linkuję Wam ten profil w opisie, sprawdźcie sobie, znajdziecie tam dużo ciekawostek na temat perfum i ich składów. <laughs> No dobra, to pora sobie wyjaśnić, jak w ogóle do tego doszło. Jak to możliwe, że w składzie perfum mamy coś kompletnie innego niż znajduje się w ich opisie?
Pamiętacie, jak Wam opowiadałem przy okazji serii bursztynowej o akordzie bursztynowym i o tym, jak perfumiarze stworzyli go ze składników, które kompletnie nic nie miały wspólnego z bursztynem? No to słuchajcie, akordy praktycznie rządzą perfumerią, są ich niezliczone ilości, warianty, praktycznie każdy perfumiarz ma opracowane swoje własne akordy. Zwykle to jest połączenie kilku, kilkunastu, czasami kilkudziesięciu różnych składników, które w połączeniu dają nam jakąś nową jakość. Po prostu ich połączenie pachnie jak coś kompletnie innego niż te składniki wąchane z osobna. Zwykle do tego używa się jakichś pojedynczych związków chemicznych, tak zwanych aromamolekuł, takich właśnie jak znalazło się w analizie tych perfum. No i teraz nie ma sensu podawać nazw tych wszystkich związków w opisie perfum, bo w większości z nas, konsumentów, pewnie wie, nic by to praktycznie nie mówiło. Zamiast tego lepiej jest podać nazwę nuty pod tym względem, że jest to jakaś reprezentacja właśnie tego akordu, którym perfumiarz chciał odwzorować daną nutę. Popatrzcie sobie jeszcze raz na analizę tych naszych perfum. Mamy tutaj w nutach wpisany jaśmin, natomiast w analizie znajdziemy takie związki chemiczne jak oktan benzynu, helional czy na przykład hedion. Zwłaszcza tego ostatniego jest bardzo dużo. To jest, słuchajcie, współcześnie jeden z najpopularniejszych budulców do tworzenia akordów jaśminowych. No więc w tym przypadku perfumiarz sobie zdecydował, że będzie budował imitację takiego jaśminu przy pomocy akordu, właśnie przy użyciu tych składników między innymi. Zaś producent czy tam dyrektor kreatywny zdecydował, że będzie komunikował to klientowi jako jaśmin z Egiptu. No dobra, ale możecie zapytać, <laughs> czy nie mogli użyć naturalnego jaśminu? Oczywiście mogliby, tylko po pierwsze, wtedy te perfumy już by pachniały kompletnie inaczej niż pachną obecnie. Po prostu ekstrakt z jaśminu pachniałby trochę inaczej niż ten zbudowany akord. A po drugie, to jaśmin jest bardzo drogim składnikiem, więc producent mógł sobie jeszcze przyciąć na kosztach produkcji, rezygnując z niego na potrzeby akordu. Ale ja oczywiście też wybrałem trochę taki bardziej jaskrawy przykład. To też nie jest tak, że za każdym razem rzeczywisty skład perfum kompletnie rozmija się z nutami. Często jest tak, że rzeczywiście część z tych nut znajdziemy w rzeczywistym składzie pod postacią jakichś olejków eterycznych czy ekstraktów. Wszystko de facto zależy od konkretnego producenta i jego podejścia. Popatrzcie na przykład sobie z kolei na piramidę zapachową tych konkretnych perfum. To są perfumy od włoskiej marki Masque Milano i tutaj możecie sobie zobaczyć, że producent podaje, które z nut występują jako rzeczywiste składniki, na przykład Absolut Irysa, a które to jest akord, na przykład szampan czy skóra. Oczywiście my nie wiemy do końca, ile tych naturalnych składników znajduje się w kompozycji, ale przynajmniej możemy mieć pewność, że w jakiejś ilości one się tam znajdują.
W perfumerii są też takie nuty, przy których możemy z dużą dozą prawdopodobieństwa założyć, czy jest to akord, czy może naturalny surowiec. Na przykład olejek z paczuli jest na tyle łatwo dostępny, tani i też na tyle łatwo buduje się z niego perfumy, że praktycznie rzadko kiedy perfumiarze czują potrzebę, żeby odwzorowywać go przy pomocy akordów. Z kolei jeśli mamy do czynienia z jakimiś takimi bardziej fantazyjnymi nutami, jak na przykład skóra, czy benzyna, albo na przykład <laughs> skafander nurkowy, no to tutaj możemy założyć, że to będzie na pewno akord, bo nie da się wydobyć zwyczajnie zapachu z takiego skafandra nurkowego. Też jeśli mówimy o jakichś takich bardzo rzadkich, niedostępnych składnikach, jak na przykład szara ambra albo naturalne piżmo, to jest też coś, co rzadko kiedy znajdzie się w naturalnej formie w perfumach, raczej są to akordy. A jeśli już producent by w jakiś sposób zdobył taki składnik i włożył go do perfum w naturalnej formie, to uwierzcie mi, że na pewno chwaliłby się tym na prawo i lewo, bo byłby to dla niego po prostu duży prestiż. Na przykład jeśli też weźmiemy sobie nuty owocowe, to tutaj też często są budowane akordy. Praktycznie z wyłączeniem cytrusów, z owoców tak jak na przykład, nie wiem, gruszka albo jabłko, z kolei nie da się sensownie pozyskać ekstraktu. To znaczy inaczej, żeby być precyzyjnym, dać się da, ale jest to na tyle nieekonomiczne i nieekologiczne też, że po prostu trzeba byłoby zużyć kilkadziesiąt, czasami kilkaset kilogramów owoców, żeby pozyskać kilka gramów tego ekstraktu. Nie ma to kompletnie sensu. O wiele lepiej użyć związki chemiczne, które naturalnie znajdują się w tym owocu, ale można je otrzymać w drodze syntezy chemicznej, a potem połączyć je w akord tak, żeby odwzorował ten zapach. Na przykład tutaj mam ze sobą gamma-undekalakton. To jest taki składnik, którym zazwyczaj buduje się nutę brzoskwini albo moreli w perfumach. Jeśli taką znajdziecie w opisie, to możecie z dużą dozą prawdopodobieństwa założyć, że to właśnie za pomocą tego składnika zbudowano akord tych owoców. Oczywiście jeszcze oprócz tego możemy teraz podyskutować osobno, czy w ogóle takie praktyki są fair. W końcu klient, tak, konsument nie ma pojęcia, co znajduje się rzeczywiście w składzie perfum i że część z tych nut praktycznie tam nie są obecne. Często spotykam się na przykład z recenzjami, opisami osób, które mówią, że nie czują jakiejś nuty, mimo że producent ją podaje. <laughs> No i okej, nie dziwię się, bo całkiem możliwe, że tego składnika, tak, który jest opisany jako nuta, rzeczywiście tam nie ma. Akord, który zbudował perfumiarz, dla tej konkretnej osoby jest po prostu nieczytelny jako ta konkretna nuta, którą sobie perfumiarz założył. No więc ja, słuchajcie, mam do tego takie podejście, że wydaje mi się, że sensowne jest to, co na przykład robi Mask Milano, podawanie, kiedy mamy do czynienia z akordem, a kiedy z rzeczywistym składnikiem. No bo z drugiej strony to chyba też nie ma sensu podawać nazw tych wszystkich związków chemicznych, które z jednej strony klientowi kompletnie nic nie powiedzą. Dla producenta też będzie to problem, no bo w ten sposób inny jakiś producent, konkurencja będzie mogła łatwo skopiować jego recepturę. A w przypadku zakomunikowania wprost, czy jest to akord, czy rzeczywisty, naturalny składnik, no to tutaj przynajmniej klient dokładnie rozumie, z czym ma do czynienia, z czym obcuje.
A z kolei producent też jest w jakiś sposób chroniony, tak? Jego własność intelektualna jest chroniona. Ale dajcie mi też proszę znać w sumie, co Wy sami o tym myślicie. Czy w ogóle to jest dla Was jakieś zaskoczenie? Czy wiedzieliście o tym, że nuty nie są tożsame z składników, które są w perfumach? Powiedzcie mi, co z Waszej perspektywy jako konsumentów jest tutaj takim bardziej uczciwym rozwiązaniem, co jak producenci musieliby przedstawiać te nuty i składniki, żebyście Wy poczuli się, że podchodzą do Was fair. Ja Wam serdecznie dziękuję jak zwykle, że jesteście tutaj i zapraszam Was do sekcji komentarzy, żebyśmy sobie podyskutowali. A już niedługo kolejne perfumowe tematy, które przed Wami odkryję. Dzięki wielkie, że jesteście, trzymajcie się, na razie.